Dzień dobry. Dzisiaj krótki tutorial dotyczący CaptureOne, a związany z jednym z pytań, które pojawiło się w komentarzach, za które przy okazji bardzo serdecznie dziękuję. Pytanie dotyczyło dwóch rzeczy. Pierwsza to jak zrobić, żeby można było na ekranie widzieć dwa te same zdjęcia, tak aby móc porównać, jak rozumiem, w trakcie pracy nad tymi zdjęciami różnicę między jednym a drugim, a jednym a drugim zdjęciem. Przy czym nie chodziło tu o wykorzystanie narzędzia przed i po i tej przesuwanej kurtyny, która powoduje, że możemy zobaczyć sobie, przeciągając suwakiem, jak wyglądało zdjęcie przed i po. Pokażę, jak to zrobić w nieco inny sposób. Myślę, że w taki, o jaki pytającemu chodziło w komentarzu. I druga część tego komentarza dotyczyła tego, jak spowodować, żeby można było w prosty, szybki sposób przełączyć się na podgląd pełnego ekranu, tak żeby można było obejrzeć, jak rozumiem, samo zdjęcie bez tych wszystkich paneli, narzędzi, pasków, menu i tak dalej. To również jest proste i, i oczywiście możliwe. Zatem sam tutorial pewnie będzie trwał krócej niż ten mój wstęp do niego, ale zobaczymy. Serdecznie zapraszam. No dobrze. Zatem pierwsza kwestia, którą będę chciał poruszyć w dzisiejszym tutorialu, to jak zobaczyć na ekranie dwa te same zdjęcia, takie same zdjęcia, czyli jak rozumiem albo dwa ujęcia, czyli dwa zdjęcia z tym samym ujęciem, albo różne warianty tego samego zdjęcia, które chcemy mieć porównane jedno obok drugiego. Klasycznie, jeżeli wybiorę sobie teraz jakieś zdjęcie, no to pojawia się ono na ekranie. I jeżeli teraz będę wykonywał na nim jakieś operacje, no na przykład takie automatyczne dopasowanie, to mam tutaj przycisk przed i po i mogę sobie powiedzieć, jak to wyglądało przed i po. Tak, czyli mogę sobie sprawdzać, przesuwając przed i po.
To narzędzie ma opcję, w którym mogę powiedzieć pełen widok, a nie widok suwaka. I jak kliknę pełen widok, no to mogę się po prostu tym narzędziem przełączyć. Po, przed, po, przed. Lub włączyć ten suwaczek i oglądać moje zmiany. No ale pytającemu w komentarzu nie o to chodziło. Zresetujmy sobie te dokonane zmiany. Nie o to chodziło. Chodziło o to, żebyśmy mogli zobaczyć dwa albo y, różne zdjęcia, ale tego samego ujęcia, bo często robimy zdjęcia seryjne albo dwukrotnie fotografujemy ten sam, ten sam pejzaż czy ten sam obiekt. No i chcemy sobie porównać, jak to wygląda, ale częściej jest tak, że mamy zdjęcie, no i robimy do niego wariant, albo nowy wariant, albo klonuj wariant. Ja sobie wybiorę nowy wariant. No i mam nowy wariant tego samego zdjęcia. Teraz z klawiszem Command zaznaczamy obydwa warianty. W ten sam sposób można zaznaczyć większą liczbę zdjęć z klawiszem Control. Te zaznaczone są tutaj również wyróżnione taką cienką białą ramką. Podobnie to drugie, w tym wypadku drugi wariant tego samego zdjęcia. To, które aktualnie jest wskazane i będzie poddawane edycji, czy ten wariant, który będzie wskazany, poddawany edycji, jest taką grubszą ramką zaznaczony. I tutaj również jest wyróżniony tą białą, grubą ramką. Jeśli się przełączę, to proszę zauważyć, tutaj też się przełączyłem na tą, na ten pierwszy wariant. No i teraz, jeżeli chcę poddać go obróbce, na przykład zmienimy ekspozycję, żeby to było od razu widoczne, no to w tylko jednym wariancie poddaję to obróbce, ale widzę na ekranie obydwa. Więc widzę od razu, jak różnią się między sobą te warianty bez konieczności używania przycisku przed i po. Jeśli teraz zrobimy na przykład światła, do tego powiedzmy nasycenie zwiększymy, może tą jasność zmniejszymy. Możemy sobie tu teraz dołożyć na przykład taką maskę i tej masce powiemy w warstwie dopasowania, bo pojawiła nam się warstwa dopasowania, że tą ekspozycję tutaj przyciemnimy. No to mamy wariant, który podlegał obróbce w stosunku do wariantu oryginalnego, który obróbce nie podlegał. Jeżeli kliknę sobie poza obszarem miniaturek, to oczywiście nie mam już wybranych żadnych zdjęć. Teraz mam to, które podlegało edycji. Drugi wariant, który był oryginalnym, nienaruszonym plikiem. Jeśli jeszcze raz z komandem sobie, czy z kontrolem sobie to wskażę, to mam dwa warianty, które mogę sobie porównać.
Ok, to jest pierwsza yy, odpowiedź, czy <laughs> odpowiedź na pierwsze, pierwsze zadane, zadane pytanie, pierwszy problem. A drugie jest takie, jak sobie yy, zrobić, jak zrobić tak, żeby widzieć zdjęcie szybkim, mm, szybką operacją, w szybki sposób na pełnym ekranie. I oczywiście yy, często z tego sam korzystam i jest taka opcja bardzo prosta, bardzo szybka. Wystarczy nacisnąć klawisz z literką F. F jak Franciszek. Jeżeli wcisnę klawisz F, pojawia nam się na pełnym ekranie moje zdjęcie. Ponowne naciśnięcie klawisza F jak Franciszek powoduje, że wracam do takiego układu. To oczywiście jest dostępne również tutaj w menu Widok, tryb pełnoekranowy, mamy literkę F. No, mogę sobie też wybrać z menu i potem powiedzieć widok, opuść tryb pełnoekranowy, ale dużo prościej przyciskiem F ten tryb sobie uruchamiać. Myślę, że odpowiedziałem na te dwa pytania zawarte w jednym komentarzu. Jeśli macie jeszcze jakieś inne pytania, jakieś prośby, no oczywiście piszcie albo w komentarzach, staram się je w miarę regularnie przeglądać, albo mailowo. Zapraszam. No okej, to tyle w tym prostym, krótkim tutorialu. Mam nadzieję, że e, odpowiedziałem na pytania, które e, zawarte były w komentarzu. A być może więcej osób skorzysta z tych krótkich porad. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Będę wdzięczny za pozostawienie polubień, oczywiście za kolejne komentarze. No i nieustająco proszę o polecanie mojego kanału i o subskrypcję. No i zapowiadam, że oczywiście kolejne filmy co jakiś czas będą się pojawi- pojawiały. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.